Te projekty będą procesowane w komisji w pierwszym czytaniu od dzisiaj. Od dzisiaj. Przepraszam. Procedowane, czy coś powiedziałem? Najmocniej państwa przepraszam, ale czasami słowo proces tak ciśnie mi się na usta, że nie mogę się powstrzymać. E, tak, oczywiście procedowane.
Sejmu nie ma w tej chwili, ponieważ posłowie, koleżanki i koledzy wykonywują, wykonują w tej chwili obowiązki zgodnie z ustawą o interwencji poselskiej.
Ale to już pan mówił. Ale to już pan zwrócił na to uwagę.
Przypominam, panie, panie marszałku, bo być może jeszcze pan regulaminu nie zna. Zgodnie z regulaminem Sejmu marszałek Sejmu jest zobowiązany udzielić wszelkiej pomocy posłom wykonującym swoje obowiązki. Apeluję do pana o przerwę i udzielenie wszelkiej pomocy posłom, którzy interweniują, kiedy jest łamane prawo w spółkach prawa handlowego w mediach publicznych.
Tak, panie pośle. Artykuł siódmy regulaminu Sejmu. Posła obowiązuje obecność i czynny udział w posiedzeniach Sejmu oraz organów Sejmu, do których został wybrany. Na posiedzeniach Sejmu posłowie zajmują stałe wyznaczone miejsca na sali posiedzeń. Jakby chciał pan jeszcze kiedyś uczyć mnie regulaminu, panie pośle, to zapraszam również na zwrotne korepetycje. Myślę, że możemy ubogacić się nawzajem wiedzą. Szanowni Państwo, to jest minister sportu, ale to nie jest żyleta, panie pośle Ozdoba i panie pośle Matecki. Będziemy budowali stadiony, tam będzie dla was dużo miejsca, teraz jesteśmy w Sejmie, dobrze? Rozumiem ekscytację, każdy kocha i ceni pana posła Nitrasa, ale to później, dobrze? Dziękuję bardzo, trochę spokojniej. Panie pośle Ozdoba, ja widzę, że pan się męczy, ale może by pan nas nie męczył, dziękuję.
Panie marszałku, nie wydaje mi się, aby pan minister Ozdoba kiedykolwiek zaryzykował pójścia na żyletę, szczerze powiedziawszy. Ja się nie wybieram. Ja się nie wybieram, nie, nie.
Panie pośle Matecki, rozumiem, że występuje pan na sali w charakterze billboardu. Rozumiem. Proszę o to zadbać, dysponuje pan z pewnością właściwymi środkami, aby go sfinansować. Proszę teraz o zajęcie miejsca. Wszyscy zapoznali się z pana prezentacją. Proponuję, aby Sejm jeszcze raz, albo inaczej. Panie pośle Braun. Takie gorące okrzyki zachęty w stronę pana posła. Dawaj, Zbychu, dawaj. <laughs> Panie pośle, bardzo proszę. W, gdzie mamy listę mówców? Niestety.
Mieliśmy przed chwilą. Bardzo cenię państwa komentarze i uwagi, natomiast zwracam też uwagę z mojej perspektywy, że stają się odrobinę monotematyczne. Zachęcam do większej oryginalności pracy intelektualnej. Obrazić też trzeba umieć.
Jest lobbystą dla niemieckich koncernów.
Imponuje mi bezwzględność i zdecydowanie retoryczne pana posła, ale zwrócę uwagę panu posłowi, że to nie pan jest od wyznaczania zadań marszałkowi Sejmu. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów... Ojej, jakie rozczarowanie słyszę w państwa głosie, ale przystąpiliśmy już do głosowania. Kto z pań i panów posłów... Mieliście państwo naprawdę wiele godzin na dyskusję nad tym punktem porządku dziennego. Zadaniem Sejmu jest zmierzanie do decyzji i do konkluzji. Pana posła proszę o skupienie się na przedmiocie ustawy, którą za chwilę mamy przegłosowywać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Kiedy, kiedy studenci mają zrekompensować sobie?
Nie Jay-Z, panie pośle Kaleta, tylko Gen Z, czyli tak, to są jednak dwa różne zjawiska.
Panie marszałku,
Przepraszam, tylko jeszcze komunikat porządkowy. Drodzy państwo, ja wiem, co się za chwilę stanie, ale jestem zobowiązany, żeby państwu tę informację przekazać. Dziś głosowań już nie będzie. Głosowania najbliższe będą w dniu jutrzejszym. Rozumiem, że są członkowie komisji, którzy w związku z wieloma zgłoszonymi poprawkami muszą udać się na posiedzenie tych komisji. Jeżeli ktoś z państwa mimo to zechce z nami zostać, to będę bardzo zobowiązany. To takie ogłoszenie gwoli ścisłości i ułatwienia waszej pracy. Sprzeciw. No panie pośle, no ile można? Apeluję do pana spolegliwej natury. Pan się wszystkiemu sprzeciwia. Tak się nie da żyć, panie pośle. Sprzeciw wobec pana sprzeciwu. A teraz bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Bogdana Andrzeja Zdrojewskiego. Robię to po raz trzeci. Mam nadzieję, że to dobry omen.
do trzech.
Nie, panie marszałku, proszę o przerwę. Trwa w tej chwili zamach stanu i pan po prostu kombinuje.
Panie pośle, głosowaliśmy już wniosek o przerwę.
Pan, panie marszałku, składał przysięgę, że będzie pan chronił, tak, że będzie pan chronił porządku prawnego w Polsce.
Pan też składał przysięgę. Tak.
Dzisiaj on jest łamany. Są napady na media publiczne i pan jest obowiązany przerwać posiedzenie Sejmu.
Nie, panie pośle.
Posłanka została poturbowana.
Wyjaśniłem, jakie kroki podjąłem w sprawie posłanki Borowiak.
Panie marszałku, pan dzisiaj zachowuje się jak marszałek Sejmu w P R L-u, kiedy został, kiedy został uchwalony przez Jaruzelskiego stan wojenny.
Może pan mnie obrażać dowolnymi słowami, panie pośle Suski, nie rusza mnie to. Panie, do Jaruzelskiego już mnie pan porównał, czekam, jak mnie pan znów porówna do Hitlera.
Dzisiaj, dzisiaj mamy nowego Jaruzelskiego. Nie wiem, czy pan wie, mamy nowego Jaruzelskiego.
Mógłby pan? Dziękuję bardzo. Proszę mi mówić, panie generale albo panie Wojciechu.
Niech pan mnie nie dygryguje. Niech pan przestrzega konstytucji.
Proszę zająć miejsce.
Niech pan przestrzega przysięgi.
Proszę zająć miejsce. Proszę.